Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja.
Witam Państwa bardzo serdecznie. W kolejnej audycji jest Nadzieja. Dzisiaj z Państwem Dagmara Diug. Witam się z domu Magnificat. Dzisiaj mam bardzo młodego gościa, Norberta. Cześć Norbert.
Cześć.
Przyjechałeś do nas, do domu Magnificat, no dwa i pół miesiąca temu. Byłeś nieco przerażony, z tego co pamiętam, bo to twoje pierwsze leczenie, twoja pierwsza terapia, więc ta decyzja też była pewnie nagła, aczkolwiek bardzo ważna. Być może najważniejsza w twoim życiu. Pamiętasz te początki? Co się w ogóle wydarzyło przed samym przyjazdem w twoim życiu, że jesteś i podjąłeś leczenie?
Tak, pamiętam, że to już był taki stan mojego zdrowia, że po prostu nie dawałem sobie rady ze swoim życiem, ze samym sobą, nie potrafiłem sobie poradzić. No, nie kontrolowałem siebie i pamiętam, że to właśnie była taka decyzja, że już chciałem, że miałem po prostu dosyć mojego życia i chciałem zacząć się leczyć.
Mhm, bo masz dziewiętnaście lat, ale to twoja historia uzależnienia jest już całkiem spora, prawda? To jakbyś mógł opowiedzieć trochę też o uzależnieniu, od czego się uzależniłeś, co się wydarzyło, jak to teraz widzisz?
No to na początku z- zaczęło się od marihuany i od alkoholu. Paliłem już w wieku czternastu lat oraz piłem. I to tak przez cały, przez cały rok, tak wiek piętnastu lat to zaczęły się twarde narkotyki, takie jak metamfet- metamfetamina czy amfetamina. Po prostu no była taka faza, że się po prostu nie dało od tego odejść, bo no bo czułem się lepiej, czułem się wtedy po prostu, myślałem, że wtedy jestem sobą, że wtedy hmm, że wtedy po prostu mi będzie lżej. Po jakimś czasie, jak już tak mając te szesnaście siedemnaście lat, yy, to była taka codzienność już, yy, nie mogłem się od tego oderwać, yy, żyłem z tym na co dzień, już po prostu yy, mogłem spać po tym, yy, normalnie wstawać, normalnie jeść, co Chodzić do pracy, co właśnie to, że zacząłem chodzić do pracy przez to na tych, po tych narkotykach, to właśnie wtedy uświadomiłem sobie, że wtedy one mi są potrzebne, bo na trzeźwo bym sobie nie poradził. No i jak już przyszedł, przyszedł wiek taki osiemnaście dziewiętnaście lat, to już po prostu no zacząłem po prostu zachowywać się jakoś dziwnie, sam to zauważałem, że miałem jakieś problemy, że wchodziłem do sklepu i po prostu myślałem, że każdy się na mnie patrzy, patrzy, że zwracał uwagę. Dochodziły do tego dziwne głosy w głowie, szepty, koszmary po nocach. No i to już się wtedy tak rozwinęło, że potrafiłem nie spać ponad pięć dni. Przeważnie po trzy, po trzy dni to tak normalnie nie spałem. No i zaczęły się jakieś momenty takie, że po prostu nie kontrolowałem swojego organizmu i ciała, że po prostu robiłem rzeczy, których nawet nie byłem świadomy. No i zdałem sobie sprawę, że alkohol i narkotyki mnie wyniszczyły po prostu, już słaby byłem psychicznie, źle się czułem, myślałem o samobójstwie, dochodziły no, problemy w domu jakieś przez to.
Bo ty pochodzisz z jakiej rodziny? Opowiedz o swojej rodzinie.
Mojego tata, mo, mojego taty tata był alkoholikiem, y, który zrobił im wiele krzywdy w życiu. Moja mama też y, miała tatę alkoholika.
Ale rodzice trzeźwi, nie pijący. W sensie no nieuzależnieni od alkoholu.
Tak, moi rodzice nie są uzależnieni, prowadzą normalny tryb życia, można tak powiedzieć. Żyją po prostu, żyją, mają się dobrze i, i no i teraz największym ich celem to jest, to jesteśmy my, jego dzieci. Ja i moja siostra.
I co takiego zaczęło się dziać złego w rodzinie? Kiedy zacząłeś brać, kiedy już straciłeś kontrolę, kiedy były te sytuacje, o których opowiadasz, że narkotyk, alkohol stał się takim nadrzędnym celem w twoim życiu.
No na początku mm, ogólnie to było tak, że no przez długi czas raczej do, do tego aż, aż tu nie przyjechałem, tuż przyjechałem, to myśleli, że nie biorę, ponieważ ukrywałem się z tym. Myśleli, że piję alkohol po prostu. Yy, no zaczęło się to tak, że po prostu pierwsze ucieczki z domu zaczynały się w wieku piętnastu lat i mm, pierwsze takie jakieś sprawy w sądzie, jakieś niedotrzymywania słowa, okradanie rodziny. Zacząłem y, wtedy już wyzywać rodziców i to takimi mocnymi słowami. Z siostrą, y, siostrę tak samo bardzo źle traktowałem. Ogólnie, no i zaczęło się tak, że czułem, czułem się po prostu odtrącony, choć tak nie było, tylko mi się tak wydawało i chciałem zwracać na siebie uwagę w domu po prostu.
Zacząłem nie chodzić do szkoły, olewałem tę szkołę. Rodzice jeszcze wtedy nie zdawali sobie tak z tego sprawy, że sprzedaję jakieś tam drobne rzeczy. Myśleli, na pewno myśleli, że to jest, że po prostu moja głupota i z tego wyjdę kiedyś. No jak,
Kiedy zauważyli, że z tobą się dzieje rzeczywiście coś złego, że, że chorujesz?
tak jak w sumie to już tak wiek, jak miałem osiemnaście lat, gdy to już naprawdę narkotyki weszły w moje życie na co dzień, to już były grube, grube miesiące ćpania, po prostu nie tygodnie, nie dni, tylko miesiące. Już tata mnie wyzywał od ćpunów po prostu, ja się z tym nie godziłem. Widzieli po tym, jak zaczynam się zachowywać, najpierw pierwsza moja ucieczka w, z domu po osiemnastce właśnie to było rozbicie drzwi, rozwalenie laptopa. Uciekłem wtedy z domu na miesiąc.
Mhm. Co się z tobą działo?
Wtedy przeprowadziłem się do babci i chodziłem do pracy, jeszcze z wujkiem pracowałem, lecz y, praca się po prostu skończyła i no tak można powiedzieć, że z podkulonym ogonem wróciłem do domu. Rodzice mnie przyjęli, tylko że postawili mi warunki, że mam, że na pewno żadnych przekleństw w ich stronę, yy, normalna kontynuacja życia, że pójdę do pracy, że będę spokojny, lecz po prostu nic to nie dało, bo tydzień później już było to samo, tylko że jeszcze miałem dach nad głową, bo mieszkałem z nimi. No i to już wtedy, no to wstawanie z rana, chodzenie po alkohol w domu nie było mnie cały, całymi dniami, czasami całymi dniami, nocami.
Mhm.
Po prostu byłem duchem w domu czasem tylko. No i oni też to źle odbierali, bo moi rodzice nie mogli spać po nocach, zawsze się martwili o mnie. Nie miałem telefonów, bo jak miałem telefon, to albo go sprzedałem, albo po prostu go rozbiłem. To takie problemy się zaczynały, bo to już... I oni nie mogli sobie powoli dawać z tym rady i ja nie mogłem sobie dawać z tym rady. Mając te osiemnaście lat jeszcze, uciekłem na, po- na początku nowego roku z domu na trzy tygodnie, rozbijając telewizor przed ucieczką. Kompletnie pijany, nie wiedziałem, nawet nie pamiętam tego. Poszedłem się przespać do babci parę kilometrów dalej, potem wróciłem do domu, nawet nie wiedziałem, że ja to zrobiłem i się dziwiłem, czemu mnie rodzice nie chcą do domu wpuścić. Po prostu mi tata powiedział, że nie wpuści mnie albo żebym stąd szedł, bo na policję zadzwoni. No i po prostu wtedy się zaczęły... To był ten moment, kiedy chciałem po prostu się powiesić. Chciałem już z tym skończyć, bo nie, nie miałem, nie miałem, nie dawałem rady sobie z tym, bo choć chodziłem do pracy, coś robiłem w, w życiu, to jednak te pieniądze i tak szły na alkohol i na narkotyki, więc miałem dużo przemyśleń, żeby, żeby sobie naprawdę ułożyć życie, choć się nie dało, kiedy dostawałem wypłatę, to było niemożliwe.
Mhm.
Zaczęły się, do tego weszły maszyny, na których nie dość, że już straciłem dach nad głową, to jeszcze pokradałem rodzinę dookoła.
I to był ten moment już właśnie, gdy zacząłem, no po prostu wylądowałem na Melinie bez żadnych oznak życia, nikt w rodzinie nie wiedział, gdzie jestem. Zacząłem po jakichś dwóch tygodniach zacząłem słyszeć, że od ludzi, że, że się rodzina o mnie martwi, co mnie właśnie zdziwiło, że, że się martwią o mnie. Myślałem, że jak ucieknę, to że ślad po prostu po mnie zaginie, że nikt nie będzie się o mnie martwił. I po prostu z dnia na dzień coraz y, większe myśli przychodziły do głowy, żeby wrócić, żeby dać sobie spokój, lecz wtedy ta zabawa alkoholowo-narkotykowa po prostu nie miała końca i nie mogłem stamtąd wyjść, nie dało się stamtąd wyjść, bo no po prostu alkohol wtedy wziął taką główną rolę w, w moim życiu, że on mnie trzymał, to uzależnienie trzymało mnie tam. No i ale na szczęście któregoś dnia poszedłem do babci po chleb i babcia powiedziała, żebym się oddał na terapię, co powiedziałem jej, że mogę zrobić wszystko, tylko nie, nie wrócę na terapię, nie pójdę na terapię żadną.
Mhm.
Lecz po prostu dzień później wsta- wstałem tak yy, zatruty alkoholem, można powiedzieć.
Mhm.
Tak się źle czułem, że myślałem, że na pogotowie będę musiał pojechać. I to był ten moment, kiedy powiedziałem na Melinie, że wychodzę na pięć minut i po prostu tam nie wróciłem.
Mhm. Mhm.
Zostawiłem wszystkie swoje rzeczy, tylko poszedłem do babci, powiedziałem, żeby zadzwoniła po moich rodziców, że się oddaję na terapię i rozpłakałem się z babcią, płakałem, przytuliłem ją i powiedziałem, że, że to już jest ten czas. Jeszcze parę dni wcześniej spotkałem się z rodzicami za namową mojego przyjaciela, który mnie chciał stamtąd wyciągnąć. Powiedział, możesz robić co chcesz, tylko chodź spotkać się z rodzicami. Oni mi też podali ten, yy, powiedzieli mi, że mogę po prostu się oddać na leczenie, że bo inne życie nie ma sensu. Wyzywałem ich, wyśmiałem ich po prostu, że moje życie z nimi się nie układa, że taty prawie nie znam, że, że moja mama to jest po prostu, no nie, nie znam mojej rodziny, że powiedziałem, że moją siostrę to traktuję jak powietrze, że nie ma to żadnego sensu.
Mhm.
No i nie wiem, co się, co się stało, że chyba to jest tak naprawdę zatrucie alkoholem i nie wiem, jakaś motywacja, że tu już po prostu chcę końca zadziałało, że zadzwo- zadzwoniłem wtedy, powiedziałem, żeby przyjechali po mnie. Cztery dni wtedy pamiętam, że y, po prostu się y, nie mogłem dojść do siebie, pociłem się po nocach i jeszcze wtedy nie wiedziałem ogólnie, co ja robię, że, że ja się od, y, że ja zacząłem, y, wróciłem do domu i że po prostu będę szukał y, ośrodka. Te cztery dni leżałem, ale wtedy mnie coś takiego natknęło, że pierwszy raz ich nie mogę oszukać.
Mhm.
I ja wiedziałem, że jadę do ośrodka. To był jeszcze ten moment, że myślałem o znajomych. Myślałem, że co to będzie, że ja jadę, że to koniec po prostu i Były momenty, że chciałem w domu powiedzieć, że nie, nie, nie jadę na żadną terapię, ale walczyłem sam ze sobą wtedy i powiedziałem sobie, że jadę. Były to naprawdę ciężkie dni moich przemyśleń, że mówiłem, że to są ostatnie dni, które ja tu spędzam.
Mhm.
W sumie z drugiej strony mnie cieszyło, że sobie naprawdę odpocznę, że głowę wyregeneruję, że, że będę miał spokój, że chcę uciec od tego towarzystwa, w którym siedzę, bo od paru lat siedzę i siedzę i nic ze sobą nie mogę zrobić, zataczam.
Mhm. A jest coraz gorzej.
Jest coraz gorzej i błędne koło coraz gorzej zaczyna działać.
Mhm.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja.
Powiedz, jak jest dzisiaj? Czy, czy rzeczywiście wydarzyło się coś z tych rzeczy, o których teraz wspomniałeś, że chciałeś, że chciałeś zmiany? Co się zmieniło? Co dzisiaj widzisz inaczej? Czego doświadczasz inaczej? Czy siebie też widzisz inaczej?
Doświadczyłem na pewno tego, że samo to, że podjąłem się leczenia, moje życie, moje życie zmieniło się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jestem w zgodzie z rodziną, z całą, z calutką rodziną. Pogodziłem się z moją drugą babcią, do której jeszcze przyszedłem i powiedziałem, że oddaję się na leczenie. Mogłem się pożegnać z moimi wujkami, którzy umarli na raka. To jeszcze był ten moment, że po prostu jakbym nie oddał się, to bym nawet nie wiedział, że oni umarli. Nawet bym się z nimi nie pożegnał.
Bo to się wydarzyło w trakcie terapii.
Tak.
Śmierć wujków.
Zmarli po, po moim przyjeździe.
Mhm. Mhm.
Samo to, że z nimi miałem strasznie złe relacje, z wujkiem, który jeszcze wtedy jakoś funkcjonował, to wybaczył mi po prostu wszystko, że on cieszy się i trzyma. I jestem pewien, że trzyma gdzieś tam teraz za mnie kciuki, bo mówił, że nie odejdzie ode mnie. Że powiedział, że, że żebym, żebym na niego popatrzył, jak on wygląda.
Mhm.
I żebym ja tak kiedyś nie skończył.
Bo też pił alkohol.
Tak, tak, nie, nie pił już alkoholu dziesięć lat, lecz resz- wcześniejsze jego życie tylko było związane z alkoholem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stracił tak naprawdę całe swoje życie.
Mhm.
No i ogólnie co się zmieniło, to, że ja każdego dnia budzę się trzeźwy. Nie mam jakichś e, momentów, że chcę się po prostu zapaść pod ziemię, żeby mnie nikt nie widział, bo po prostu wiem, co robię, wiem, jak każdy dzień mój wygląda. Nie muszę się o nic martwić, nie muszę się stresować, co ja narobiłem. Yy, czy ja wstyd sobie narobiłem, czy komuś wstyd narobiłem.
Czuję się świetnie bez alkoholu i narkotyków. Nie wiedziałem, że to będzie tak, że to tak łatwo przejdzie, że się da, że myślałem, że będę płakać po nocach, że będzie mi tego strasznie brakować. Nie powiem, bo dużo razy jeszcze mi brakuje tego. Dużo mam rozmyśleń na ten temat, bo to jest straszny temat naprawdę do gadania i to siedzi w głowie i to szybko nie wyjdzie z głowy. W sobie co widzę, no zaczynam się otwierać po prostu. Robię coś, z czym miałem tak naprawdę traumę, żebym, że, że moje słowo się gdzieś liczy, że czuję się wysłuchanym, nikt się ze mnie nie śmieje. Jestem y, traktowany tak jak każdy, jestem równy. Chcę się leczyć po prostu, nie wiem ile będę, chcę jak najdłużej, bo to naprawdę y, piękny czas jest dla mnie. Tego czasu nigdy nie miałem w życiu takiego, że naprawdę czu- czuję się silny, czuję się sobą, y, swobodnie. Jestem pełen radości. No i
Mhm. A są takie momenty, kiedy jesteś z siebie dumny, zadowolony? Co to za momenty? I z czego ostatni raz byłeś zadowolony albo dumny?
na pewno z tego, że miałem ostatnio odwiedziny rodziny, rodziców swoich, że jeszcze te, przyjechali parę do, razy do mnie, lecz jeszcze nie był to taki kontakt taki swobodny, fajny, taki normalny, taki normalny kontakt rodzinny, że takie normalne rozmawiania o tym, co się dzieje na świecie, co się dzieje tutaj, jak, jak życie wygląda. Tego na pewno w życiu nie miałem. Jestem dumny z tego, że moja siostra przyjechała do mnie, nie wychodziła, lecz ja po prostu podeszłem i zawołałem ją, żeby przyszła na, na chwilę, na sam koniec. Przytuliłem ją, przeprosiłem ją bardzo za to, że co ja zrobiłem. Mówię, powiedziałem jej, że chcę, chcę to naprawić, co, to co zrobiłem, lecz najpierw muszę naprawić siebie. I jestem w sumie dumny z siebie, że samo to, że w tym wieku podjąłem terapię, że w tym wieku mogę, to jest jeszcze moment taki, że naprawdę mogę wszystko sobie odbudować, że siebie mogę odbudować. Dumny jestem z tego, jak mi ta terapia przechodzi, bo idzie mi bardzo dobrze, jestem naprawdę silny, po prostu się rozwijam i chcę się rozwijać dalej, bo widzę w tym po prostu dobre elementy, które mi się przydadzą w życiu.
Zaczęły się wakacje właśnie, też niedługo będziemy mieli wyjazd wakacyjny. To pewnie tw- będą twoje pierwsze wakacje na trzeźwo od dawna.
Myślę, że to będzie piękny czas spędzony na trzeźwo w pięknym miejscu, z pięknymi widokami. Jestem szczęśliwy, że mogę, mogę jechać w takie właśnie miejsca, gdzie uwielbiam góry, piękne miejsca, piękne widoki. To naprawdę i to jest bardzo, bardzo lubię tą rzecz, lecz tą rzecz mi narkotyki i alkohol zabrały dużo razy, że Nie widziałem tego, bo wolałem siedzieć po prostu w jednym miejscu. Siedziałem jak w norze po prostu. Cieszę się, że teraz widzę, że te wakacje ja chcę je spędzić na trzeźwo. Wakacje to jest moment jeszcze w moim wieku, w wieku dziewiętnastu lat, że to jest wakacje to jest wszędzie pokusa, że nikt z moich znajomych może tego nie zrozumieć, że ja jestem po prostu uzależniony i że mogę sobie życie zepsuć przez to.
Mhm.
I jest no, bardzo dużo pokus w tym akurat momencie.
Dokładnie. Wielu ludziom wakacje, wielu młodym ludziom <laughs> wakacje kojarzą się z zabawą, a zabawa kojarzy się z alkoholem, z narkotykami. My uczymy się bawić na trzeźwo, być na trzeźwo, przeżywać piękne chwile na trzeźwo. No i również się cieszę, cieszę się z naszego spotkania, cieszę się, że zgodziłeś się na tę rozmowę. Myślę, że dużo nadziei, zwłaszcza dla młodych osób, które może się zastanawiają, czy podjąć terapię, to myślę, że ta rozmowa z tobą, mam nadzieję nie ostatnia, no, zaniesie taką nadzieję w świat. Także dzięki, Norbert, za spotkanie.
Również dziękuję.
I Państwu również życzymy y, wspaniałych wakacji, spokojnych, bezpiecznych. My spotkamy się po wakacjach, to nasza ostatnia premierowa audycja, więc usłyszymy się po wakacjach. Natomiast przez wakacje będą lecieć powtórkowe audycje. Zapraszamy również do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka fundacja magnificat kropka p l, do zakupów w naszym antykwariacie książki, gdzie też pracują podopieczni Katakumbus, i do kontaktu z nami. Będziemy myśleć o Was ciepło i również prosimy o ciepłe myśli w naszą stronę. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Połamani, pokaleczeni, przyjdźcie do mnie. Zagubieni, zniewoleni, przyjdźcie do mnie.